Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, dzisiaj pierwszy odcinek z gry Bubbu. Tak jest. Taki sympatyczny kociak, rudy kociak, duży plus dla gierki, że jest w języku polskim. Jest bardziej zaawansowany od My Talking Tom, jest więcej opcji, więcej funkcji. Oczywiście używam swojego specjalnego telefonu do gier, jak widać. Oczywiście specjalny telefon. Co się tutaj drzesz, ty kociaku? A masz. <laughs> Zezłościł się. No troszkę brudny jest, trzeba go tutaj ogarnąć. Udało mi się już posprzątać tutaj w ogóle te pomieszczenie. Ale czekajcie, co on potrzebuje? On potrzebuje wszystkiego dosłownie. Więc najpierw go damy tutaj na toaletę. Nie? Myć się, tak? Spokój się, czekaj, muszę się jakoś tu... Muszę to kliknąć chyba, tak? O, dobra, już go myję. Ej, ciężko go umyć. Dalej nie jest umyty. Do toalety najpierw. Ja muszę otworzyć. O nie! Czy wy to widzicie? O rany, jaka bomba. Zamknij to! Ej, to można... Patrzcie, to jeszcze... Zobaczcie, jaka ta gra jest zaawansowana. Mogę posprzątać toaletę, spuścić wodę, zamknąć to. Tu jeszcze jakieś bombę... Światło jest. Wszystko jest... Wszystko mogę klikać. To jest super opcja, słuchajcie. Bardzo mi się podoba. Dlatego zwróciłem uwagę na tą grę. To jest wszystko dosłownie... Nawet szczotkę pewnie. Tak, pewnie szczotkę też mogę. Oczywiście wszystko mogę. Papier toaletowy. Chociaż nie wiem po co. Czekajcie, dajmy go do wanny. O. <laughs> Słuchajcie, ta gra jest naprawdę przesympatyczna. O. Okej, ogólnie koty chyba nie lubią za bardzo. Czekajcie, musimy go wytrzeć. Dobra, wytarty jest. Co my tu mamy? Lekarstwo? To są jakieś lekarstwa chyba. Co to jest? Nie chcę lekarstw. Przestańcie, co wy? Kotu lekarstwo dawać już? Zamknijmy to. Tu musimy mu zęby chyba umyć jeszcze. Nie, to czekajcie. Czekaj chwilę, chłopie.
Nie chcę chyba. O jest, dobra, mamy. Czekajcie, rączki. Rączki też trzeba umyć, kurczę, masakra, zapomniałem. A to wodę włączymy. Nie wiem, ciepłą czy zimną. Tutaj pod wrzątek dajesz. O, jedną łapkę, drugą łapkę. O. Czekajcie, tutaj też. O. Dobra, udało się. To jest kaczka? Kaczkę możemy puścić. Dobra, chyba wystarczy. Okej. Co tu jeszcze? Możemy go wyczesać, o. <laughs> Patrzcie, jakie włosy z niego lecą. O nie, co ja mu robię? Jaki zły Paweł! Ej, spoko opcja, naprawdę. Dobra, chodźmy dalej. Co my tu mamy dalej? Dalej mamy kuchnię. Kuchnia jest brudna. Wyczyścimy ją. Bardzo fajne. Jedno kliknięcie mamy wyczyszczoną kuchnię. Tak bym chciał naprawdę, żeby było. W rzeczywistości niestety tak to nie działa, że wystarczy jedno kliknięcie. Nie, nie, troszeczkę za mało jest. Co ja tu mam zrobić? Papierek jakiś. Masz papierka. Do kosza. O, papierek do kosza. Okej. <laughs> Kot do piekarnika. Coś tu jeszcze mogę zrobić? Szuflady mogę otwierać. Przesuń się. O. Co ja zrobiłem? Jakieś nowe rzeczy odblokowałem. Dziękuję. Przypadkowo. A tu jedzonko on będzie robił sobie. To nie, nie rób na razie jedzonka. Lodówka. Czekajcie, co by tu zrobić? Weźmy może... Zlewozmywak już jest. Weźmy to. Okej. Dobra, mamy jakieś rzeczy. Wsypmy w takim razie mąkę. Już, wystarczy chyba. Do tego wodę. Okej. Zmiksujmy to. A jeszcze.
Widzicie, ja mogę w kuchni pracować. Robię ciasto. To się nazywa robienie ciasta. Okej, ciasto zrobione. Nie wiem po co, ale zrobiłem. A, bo to chleb będę robił. To tutaj. Okej. Patrzcie, jak szybko się piecze. Nie, wyciągnij to. Co, już? A mogę jeszcze raz zrobić, ale nie chcę robić drugi raz. Możemy kupić gotowe jedzenie. Czekajcie, zobaczmy to jedzenie. Zakupy. Zobaczmy zakupy, okej. Mamy jakieś dolary, mamy jakieś pieniądze, więc możemy zrobić zakupy. Co by mu to kupić? Jedzenie plus 10, możemy chleb, rogaliki nie możemy. Weźmy na razie chleb. Z2. Jakiś soczek. Trochę więcej chleba, trochę więcej soczków. Jeszcze chleb, ok. I chyba tyle wystarczy. Tak mi się przynajmniej wydaje, że powinno wystarczyć. Dobra, żryj. <laughs> O rany. Chyba mu nie smakuje za bardzo to. Patrzcie, samemu można piec. Za darmo. Okej, trzeci poziom, dziękuję. Można samemu piec ciasto, chleb, więc można zaoszczędzić, ale można kupić samemu produkty. Super sprawa. Jeżeli macie jakieś informacje na temat tej gry, dajcie znać na dole w komentarzach. Ja na razie jeszcze poćwiczę. Tu już więcej nie ma, więc zamykamy. Co, znowu papierki jakieś? Czy on przytył, czy mi się wydaje? Chyba go spasłem trochę. Czekajcie, musimy zrobić jeszcze jedną... Jeszcze jeden chlebek mu zrobimy. Jeszcze jeden chlebek mu zrobię, żeby mógł zjeść. Dokładnie tak. Okej. Tak będzie lepiej, bo wtedy zaoszczędzę trochę. Dokładnie. Trzeba oszczędzać na tym kocie trochę. Wszystko obsługuję jednym palcem. Żeby to było takie proste w rzeczywistości, ja nie wiem. To byłoby super. Dobrze, co my tu mamy? Dajmy mu ten chlebek do piekarnika. Niech mu się ten chlebek robi. O, tak szybko? O, chyba jest pełny. Tak, chyba już jest pełny, zobaczmy. Chyba tak.
<laughs> Przepraszam, muszę się na nim poznęcać trochę. Zobaczmy dalej. Zapniemy piekarnik, przejdźmy dalej. Dalej jest chyba salon. Też go odświeżymy. A mogę się znęcać nad obrazem nawet. O, można zasłonić. Super. Co tu jeszcze? A, mogę zmienić zdjęcie tutaj, patrzcie, jakie fajne. O, dobra. To okej. Tu mamy rybkę. Zmienimy. Ops. Chyba przesadziłem z rybką, dobra. Co my tu mamy? Jakieś książki. No na tych książkach chyba nie za bardzo nic. Mogę zrobić, przesunąć się kawałek tutaj. Tu mamy włóczkę, o. Czy mogę może coś na włóczkę, będzie się cieszył, okej. Odłóżmy ją. Nie mogę go głaskać, mogę go przenosić, ale to jest też fajny plus. Co to jest? O, dzienne wyzwanie. Nawet nie wiedziałem, jakieś wyzwanie dzisiaj miałem. Położę go na sofie. Dobra. Co to jest? Koło fortuny. Darmowe codzienne zakręcenie. Dobra, kręcimy. Zobaczymy, co mi dzisiaj wypadnie. Pizza. Darmowy przedmiot, ok. Dostałem pizzę. Super. Są jeszcze gierki oczywiście. Zobaczmy, tu są różne gierki, które możemy zagrać. Bubbu Racing i tym podobne, o. Możecie zagrać w różne inne gry, ale czekajcie, to na razie te gry, na razie minigry sobie zostawimy. Zobaczmy dalej. Dalej mamy chyba sypialnię. Też trzeba ją wyczyścić. Czekajcie, to są jakieś zabawki. Aha, czekaj. To są jakieś... Są dźwięki. Jak kliknę na poszczególną maskotkę, to jest dźwięk. Dobra, lampkę możemy zaświecić. Tu... O, jest, patrz, coś wypadło. Ciasteczko. No ale świetnie, było schowane. Warto zaglądać w szuflady, bo czasami są ciasteczka ukryte. Tu możemy, o, możemy zmienić, czekać, to otworzymy sobie. To są książki, tu nie. Czekajcie. Tu obrazka nie zmienię. Ale możemy otworzyć szafę i na przykład zmodyfikować wygląd naszego kota. Jest taka opcja.
O, są różne koszulki. Większość zablokowanych w moim przypadku. <laughs> Większość, no faktycznie większość zablokowanych. Niebieski t-shirt. Zobaczcie, wszystko fajnie po polsku napisane. Podoba mi się to. Dzięki, wielki plus dla was. Za to, że zrobiliście polską grę. A przynajmniej spolszczenie, o, może w ten sposób. Nie, koszulki mu nie będę dawał. To nie jest dobry pomysł. Można kapelusik mu również kupić. Okej, można mu kupić muszkę. No ogon? Nie podoba mu się. Za bardzo. Okej. Co my tu jeszcze mamy? A, mamy futerka. Syjamskie futro. Pręgowane. To są jakieś inne futerka jeszcze. Zobaczcie. O, nawet różowy może być. Może być tygrys. Sporo tego jest. Nawet. No, sporo, sporo. Można mu oczy zmienić. Na inny kolor. Zielone oczy jakieś. Złote. Niebieskie. Okej. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj stąd wychodzimy. Na razie nie będę go ubierał, bo to szkoda funduszy. Być może te fundusze przydadzą się na coś lepszego. Wiem, że można modyfikować również wygląd. Czekajcie. Zakupy. O właśnie. Dokładnie tak. Możemy zmodyfikować wygląd. Zobaczcie. Chociaż nie, dużo tego jest nawet. O kurczę, sporo. Łóżko z drzewa dębowego. I później dodatkowe jakieś łóżka można kupić. Tak samo tutaj te stoliki nocne. Szafę też można zmienić. Podłogę można zmienić. Tylko widzę, że wszystko robimy za diamenty. Dosłownie wszystkie opcje zmian są za diamenty. Nie można kupować za gotówkę, którą normalnie można zebrać. Niestety. Wszystko jest za diamenty. A diamenty, nie wiem, czy można dosłownie normalnie zarobić, czy trzeba po prostu kupić. Tego jeszcze nie wiem. Jeżeli wiecie, dajcie znać na dole w komentarzach. Ja tymczasem jeszcze zerknę tutaj dalej. Co my tu dalej mamy? A, tu już jest na zewnątrz. A później z powrotem w łazience. No dobra. O, brakuje mu zabawy. I brakuje mu snu, ale nie szkodzi. Czekaj, chłopie, wyjdź na zewnątrz na razie. Wyjdziemy sobie tu na zewnątrz. Co my tu mamy? Mamy jakieś kwiaty. Krzak. Wybierz owoc, aby zacząć. Aha. Aha, słuchajcie. Możemy sami tutaj różne rzeczy hodować. Właśnie, tu jest coś takiego jak farma również. Więc dajmy na razie to. Niech nam się hoduje. Tu jest jakieś autko.
Zbyt zmęczony, żeby grać, nie szkodzi. Pogramy innym razem. Tu jest jakaś woda. Utopisz się, czy nie? Też można zagrać w tą grę, ale jest zbyt zmęczony. Dobra, będziemy musieli położyć go spać. Mam nadzieję, że do następnego odcinka zdąży wypocząć, żeby był już pełen energii. O, tu mamy jakieś drzewko. Tu możemy dać na przykład taki owoc. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Jakieś poletko. Dobra, za 2 godziny będzie gotowe. Mamy panią krówkę. Co jest? Aha. Masakra, muszę wydoić. O, nauczyłem się. Dobra, szybko. Dawaj. <laughs> O rany. Co to jest za gra? Szybciej. Kurczę, to nie jest takie proste, wiecie? To naprawdę nie jest takie proste. Dawaj, doj to ją, no doisz ją szybciej. A tu mi czas ucieka, no. U góry po lewej. Dobra, nie zdążyłem. Dwie szklaneczki. Super. Będę mistrzem. Okej, dwie szklanki. Krowa śpi już zmęczona. O, tu możemy coś zasadzić znowu. Kolejne drzewko. Pozasadzałem, później będę miał przynajmniej jakieś rzeczy do zebrania. Co tu jest? Co to jest tutaj? To jest zablokowane. Zobaczmy dalej. A, tutaj też możemy w coś zagrać. Aczkolwiek też jest na razie zmęczony kot, więc nie będzie chciał grać. Musi najpierw odpocząć. Tutaj pisze nie przeszkadzać. Więc może podzwońmy. <laughs> A tu szczur mieszka. <laughs> Słuchajcie, pisze nie przeszkadzać, a że tu szczur mieszka, a ja jestem kotem, no to co, to będę przeszkadzał, nie?
<laughs> O, nie mogę. Słuchajcie, to jest po prostu szalone. Tutaj też można zagrać, ale do lasu nie pójdziemy. Chodźmy dalej. Zobaczmy, co tam dalej się znajduje. O, serek! Patrzcie, to są zablokowane rzeczy. Minigra na 12 poziomie odblokowana, na 10 poziomie odblokowana i na 8. Niektóre gry odblokowują się dopiero z czasem. Dobra. Tu mamy boisko. Na boisku pewnie... O, patrzcie, jakiś inny domek. Też nie mogę. Tutaj też nie mogę? Nie, też nie mogę. Zbyt zmęczony jestem, żeby odwiedzić. Tak, mogę odwiedzić sobie chyba inne kotki mogę odwiedzać. Na to wychodzi. Na to wychodzi, że mogę odwiedzać. O! Tu jest sklepik. To nie chcę. Zobaczmy. O, jest szpital. Słuchajcie, jest szpital. <laughs> Jesteśmy w szpitalu. Nie mogę. Dobra, słuchajcie, żeby nie przedłużać. W następnym odcinku zaczniemy sobie zabawy w szpitalu. Zobaczymy, co tam się będzie działo. Położę go spać. Troszkę niech odpocznie za chwilę. Niech się pobawi. Jest market. Tu są jakieś inne rzeczy. Tu jest naprawdę sporo rzeczy. Będę chciał to sprawdzić, przetestować. Także myślę, że na jednym odcinku to się nie skończy. Tymczasem dzięki za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, papa, i dajcie znać na dole w komentarzach, co sądzicie na temat tej gry. Czyli Bubbu.